Wieczór. Dzisiaj idziemy na wieczorny market, na nocny market tak zwany. Zobaczyć, jest otwarcie sezonu, więc idziemy coś dobrego zjeść i wypić. Sawadika. Sabai di mai. Jesteśmy już w samym centrum Koh Lanty, na nocnym markecie, tak zwany Walking Street, czyli ulica, po której się chodzi i kupuje różne rzeczy. Jest głośno, jest wesoło, jest oświetlenie, jest super. Tutaj można otrzymać świeży kokosek, soki owocowe, tajskie naleśniki, co potem sobie zamówimy, zupa z nudli, lody. Aaaa!
I want to try this.
Oczywiście zobaczyły i od razu chcą lodowy tutaj zestaw. W końcu doczekałam się swoich kokosków. Ta pani robi najlepsze na świecie kokosowe napoje. Super! Naturalna woda kokosowa plus kawałki kokosa zmielone z lodem. Zdrowe, smaczne i naprawdę elegancko. Wow, Alex! Oh, that's
Chocolate strawberry.
Kokunka!
Dopiero sezon wysoki się rozpoczyna, dlatego właściwie jest tutaj jeszcze bardzo pusto i nic się za bardzo nie dzieje. Jest kilku turystów, straganiarze już się porozkładali i w większości jest otwarte, ale to jeszcze nie do końca jest sezon.
Mama, can we go get some?
Sawadika. Pancakes. Hello, sawadika. Okay, there's a bin. Hello! Tutaj pani sprzedaje najlepsze, najlepsze desery tajskie. To się nazywa sticky rice. Pani od lat to sprzedaje. Jak będziecie na markecie, to odwiedźcie panią.
Coconut water.
Yeah. Spróbujemy kokosków się napić. ลูกชายของฉันคิดว่าเขาอยาก
ข้าวเหนียว มะม่วง ใช่โอเค
ข้าวเหนียว มะม่วงใช่ใช่ Pani zrobi nam jednak tutaj piękny pudding, ponieważ Elias się zdecydował. Pani jest taką jakby ikoną tutejszej wyspy. Jest to zawsze na tym markecie i możecie ją też rozpoznać na wielu innych marketach i zawsze właśnie robi te mango sticky pudding, czyli desery mango, które są naprawdę wyśmienite. A, okej. ขอบคุณค่ะ Zobaczcie, jaki to jest duży deser. พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เจอกัน
เจอกันใหม่ Okej.
ค่ะ บ๊ายบาย
Bye.
This is a fake mango.
จ้า
สวัสดีค่ะ ฉันต้องการมะพร้าวสองลูก สอง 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 โอเค Kupujemy jeszcze świeże owocki, to znaczy kokoski, bo to się chce pić i mnie też. Pan nam właśnie otwiera kokosy. Widzicie? Co za wprawa, co za perfekcja.
Zobaczcie, jakie przysmaki. Super. Elegancko. Taki kokosik 40 batów. To się nazywa właśnie picie najświeższych rzeczy, jakie tylko możliwe. Zamawiamy pancake and then cheese, cheese. Pani nam zrobi super tradycyjny tajski naleśnik. Maybe cheese and egg.
Okay, Mama.
Pani przygotowuje właśnie takiego tajskiego naleśnika.
Okay, Mama.
Miałam tylko z serem, ale jest z serem i jajkiem. Na nocnym markecie można też sobie usiąść i w spokoju zjeść, wypić kokoska, zjeść naleśnika. Ja dzisiaj wzięłam sobie serowo-jajeczny. Drugi raz w życiu to jem. A najbardziej tajski przysmak, taki naleśnik. Jak omlet z serem. Super.
I'm eating this now. This is my cheese.
Nasza wyprawa dobiegła końca. Jesteśmy całkowicie napełnieni naleśnikami i kokosami. Wracamy do domku.